Słuchajcie, napad na kasyno, podejście agresywne. Pierwszy raz! Tak, z tego wyszły nowe napady, ale trzeba zarobić na łódź, żeby robić nowe napady, więc powrót do kasyna widzę, że koleś ma. Ale serio, pierwszy raz. Trzeba będzie zobaczyć, który ma level, bo coś mi tu nie pasuje. Coś mi z nim nie pasuje. Cały hajs daje jakiemuś temu kolesiowi. Ciekawe, bardzo ciekawe. Coś mi z tym kolesiem nie pasuje, będzie trzeba go przejrzeć, bo rzadko kto daje pełen hajs z napadu komukolwiek. Nic nie ma odkryte. Mamy Johana, strzelca 5% i ten kierowca to nie wiem, co to w sumie za kierowca. Kurde, rok napadów na kasyno, dalej nie wiem, który jakim jest kierowcą, no ale no, jest jak jest, no. Może to jest motocyklista. No, to też tak może być. Może być to też motocyklista. W sumie ten van ja go w ogóle nie kojarzę, to jest chyba motocyklista, no to wychodzi. To jest w ogóle, jak on wchodzi dziwnie. To nie wiem, prowadź samochód. Hostem jest ten, co ma 250 level praktycznie, także super. W sumie swoją drogą van nawet fajnie wygląda. Mamy taki prostokąt jeżdżący mały, ale nawet okej. Bum. <laughs> O, i musi wykręcić. <laughs> XD w ogóle. Ale że to pierwszy napad, no to spoko. Mogę czaić, że jeszcze koleś nie wie, jak tam dojechać. Jedziemy w jakimś kurde wanie. To prawda motocyklista, jestem tego pewien. W sumie czy to jest pierwszy random, który wziął motory do napadu? Prawdopodobnie tak. Nie przypominam sobie, żeby ktoś brał motory. Także no ciekawa, ciekawa sytuacja. Bardzo ciekawa. Dawaj, przejedź tego gościa. Dobra, to ten koleś myśli. Nie, jednak nie mamy też najgorszego strzelca. Źle powiedziałem, sorry wam. Mamy trochę lepszego strzelca. 9% prawdopodobnie, z tego co kojarzę. Ma takie karabiny. No ja nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale rzeczywiście na telefonie było widać, że on robi zdjęcie. Tak serio. Także sytuacja jest naprawdę niezła. Bo w napadzie na Cayo Perico to tak nie ma. Tam jesteśmy w BDU. Dobra, walimy. Aha. Okej, to rozumiem, to nie przejdziemy tego napadu. Koleś nie zrobił dostaw do Gana. Zapomniałem, przecież jesteśmy z randomami. Aha, no my tak, no. Jak inaczej może być? Jak to tak można zrobić? Coś takiego jak dostawy Dugana w ogóle. Te bronie są szczerze dla nich trochę useless. No, może odrobinę lepsze niż tego strzelca 5%, ale to jest tak czy siak dramat. Tak całkowicie poważnie. Jeżeli chodzi o tych opancerzonych, to patrzcie. Ile oni dostali w ogóle pocisków, zanim w ogóle się położył. No nie, no. Raczej tego nie przejdziemy. Po prostu będzie bardzo, bardzo dużo strzelanina. Bardzo, bardzo dużo będzie. Prawda. Kurde. Ale też tam w sumie zrobił. Tam zrobił ochronę i mnie zrobił. Nie wiem, co my gramy? Gramy jakiś challenge, czy jak? Tu. Normalnie. On zrobił przepustki, zaraz zobaczymy. Nie, nie zrobił. Czyli ja oszczędzam swoje ładunki w takim razie w skarbcu, bo inaczej tego nie da się przejść. <laughs> A jeszcze oni nie będą otwierać drzwi. Tak to ja pootwieram przynajmniej. Jak to jest tylko i wyłącznie możliwe. O, przeteleportowało mnie. <laughs> Dobra. O, tutaj... O, dobra. Teraz tu wypadałoby przejść. Ale ładnie tutaj. Ładnie daje ta obrona, rzeczywiście. Bo z taką ochroną, jak zrobił te ulepszone kamizelki, no to... Cały czas to wiadomo, to jest utrudnione strasznie. Ale da się jakkolwiek to przejść. Zobaczcie, dostaję full auto. W ogóle tą trzeba też ściągnąć.
Nie ma dla nikogo litości. Go w ogóle. O, bardzo dobrze. Ktoś z nich walnął? Dawajcie, ktoś niech wali sobie drzwi. Tu się nie da walnąć. Daj, walnij ktoś ten ładunek, proszę, serio. Tu macie drzwi, bo ja nie chcę walić swojego, bo mi szkoda. No, takie rzeczy. Gdzie pan host poszedł? Panie hoście, tam masz ładunek do walnięcia. Tu, czekaj, patrz, pójdę z nim. Pójdzie za mną, poszedł. Gdzie pan host poszedł? On poszedł na jakąś windę w ogóle. Dobra, no mamy drzwi w każdym razie zrobione tutaj gdzieś z boku, no. Znaczy z boku, co też mówię. Z tyłu strasznie, także no pobiegniemy na ten tył. Ja po prostu szkoda ładunków marnować, lepiej zostawić te w skarbcu. Można przejść teraz. No i teraz to ja rozumiem. Dobra, tym może trzeba będzie otworzyć drzwi. Halo, drzwi wam otwieram. O, ten sobie przeszedł. A tamten co robi? Oglądasz poradnik na necie czy jak? Drzwi masz otwarte, otwieram ci drzwi. Halo, panie hoście, dziura w samolocie. Nie no, pan host nie reaguje. Nie, serio, teraz w niego strzelają. To jak to pan host? Pan host prawie umarł. Nie, to też był otwarty panel. Dobra, możemy iść tędy. Bo już tu jest wypalone. Tam niech się koleś bawi w hakowanie, może się czegoś nauczy. Ten przynajmniej wali z kolby, więc jest jakkolwiek idzie to. Co jest? O. I pyk. Poszedł sobie. Dobra. I tego też. Pyk go. Tam, jak tamci się bawią. Zejdą po schodach, powinni zejść. No aż takie trudne to nie będzie. Dobra. Nie, nie, nie. Prawie padłem. I zginąłem. No nie, no nie. Dobra, w każdym razie cała drużyna już przybiegła, panie hoście. To będzie walił kartę. Ja niestety się nie załapię na walenie kartą. Się spóźniłem, no trochę za mocno oberwałem, tak mógłbym to grzecznie określić. Walnęli kartę, nieźle. Ja trochę tutaj zepsułem, bo mogłem się szybko uzdrowić. To nie mogę trafić teraz w drzwi. O, drzwi trafione. <laughs> Możemy przeskoczyć teraz. Dobra, wszystko postawili. Możemy teraz ruszyć. Trzeba szybko postawić ładunek na drzwi. Kładę ten ładunek tylko właściwie po to, aby dać im jak najwięcej czasu na zbieranie. A, w sumie nie ma aż tyle czasu. Chyba to tutaj na środku od razu postawię też swój. A, koleś nie ma tych ładunków i sobie hakuje teraz drzwi. Może kiedyś skakuje, może nie skakuje. Kto wie, kto wie, ten wie. Kto nie wie, ten nie wie. W każdym razie ja wiem, że idę na D. Ktoś może pobiegnie i rzuci ładunek jeszcze gdzieś indziej. Ja środek w każdym razie już otworzyłem. Dobra, zbieramy. A koleś słyszałem, że postawił ładunek, więc coś z tego może będzie. Coś może z tego będzie, ale zbierzemy wszystko. No ja pobiegnę na jeden jeszcze ładunek, żeby postawić. W sumie zbierają, zbierają, więc może i wszystko będziemy mieli. Jak skreślam, że może się nie udać, ale w rzeczywistości się to może naprawdę powieść. W sumie zostało C i F, więc tak naprawdę dużo. Ja tu pobiegnę szybko na to F, bo to mi zabroni iść na to F, tamten jak pobiegnie na C. Biorę i tak wszystko, zanim uda mi się umrzeć, wyłożyć. Pyk, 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 pyk. Run! Sam sobie runuj! A nie. Dobra, dopiero zaczynam żyć, go trafić, ale to nie dla mnie, ja zaraz uciekam stąd. Sobie tylko damy kwipunek.
Kąski, gdzie wyleczymy. Nie, dobra, już wystarczy. Co me? Nie, to się inaczej. Are you dumb? Sam jesteś dumb. Nie umiesz leczyć się. To wtedy jesteś dumb. <laughs> No nie da się walić karty, no. No niestety, niestety. <laughs> Koleś nie za bardzo potrafi walnąć kartę stamtąd. O, teraz się już uda. No i wchodzimy. O, czyżbym wbił level? No to chyba wychodzi. To był dźwięk levela. Oj, tak, tak. Tu, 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 tu. Kurde, ale dostał, aż się przewrócił. Tego. No i dobra. I można wybiegać teraz. Nie. Jeżeli nikt nie postawi ładunku. O, postawia ładunek. No to dobra, to nie będę hakował drzwi. Tak to bym poszedł na windę, bo wtedy na windzie mam odciski palców, więc bym to zhakował. A tak to nie ma takiej potrzeby. Dobra. Pyk. Pyk. Kurde, tak się leci w ogóle. Tamtego w ogóle nie trafili jakimś cudem. Dobra. Pyk. Pyk gościa. Co tu, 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 tu. Ej, gitara. Kolejny. Tu, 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 tu. Pyk. Dobra, udało się. To w sumie też jest dobry pomysł, żeby tak ładunkiem pozbyć się. Co me? Co me? Chcecie iść głównym wyjściem? O, to będzie ciekawe, naprawdę. To będzie ciekawe. W sumie on ustawił główne i główne. Wybrał trochę trudniejszą drogę. Teraz patrzcie, ile tutaj jest tych ochroniarzy do bicia. Hard way. Oj, tak, tak. Życie mi się kończy. Sorry, ja muszę się tu schować. Muszę się trochę uleczyć. Pyk, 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 przekąski. Bo to w sumie mamy dobro za duży armor, więc wystarczy, że w sumie to użyję, już mogę biec na akcję z powrotem. Boom. Kurde. Miało tak fajnie wybuchnąć, ale nie wybuchło. Unlucky, no. Unlucky situation. Dobra, koleś. Co ty będziesz się chował za tym? Nie będziesz się chował. Już tego samochodu już nie możemy ukraść. To nawet byłoby ciekawe, ale nie. Ten ochroniarz. Tu, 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 tu. No i ucieczka z kasyna podczas śniegu. No i to ładnie wygląda teraz. Chociaż niestety ten śnieg nie jest aż tak dobrze zrobiony. Przynajmniej płatki śniegu wyglądają tak, żeby rzeczywiście padały. Dobra, bo będziemy uciekać na motorach. To będzie dopiero niezła ucieczka. Gdzie są w ogóle te motory? Tam są, po nie iść. Idziemy po motory. Ucieczka na motorach, BDW. Kurde, aż to mi się przypomina, no mi się to nie przypomina, bo ja niestety nie w tych czasach, ale no, wiem, że w napadach na właśnie Pacyfiku był taki moment, że się uciekało właśnie motocyklami, a to nawet jeszcze nie zrobił jakichś normalnych, tylko jakieś na trzy kółka. Dobra, wezmę zielony, bo w sumie zielony ładnie wygląda. <laughs> I tyle z mojego motoru było. Jednak głupi ryj wywaliłem. No, ten koleś też się wywalił na głupi ryj. To będziemy uciekać? Dobra, ja mam taki... Ja chcę normalnie z nimi pojechać na tych motorach. Pojedziemy helikopterem, uciekniemy z nimi na motorach. Ja nie widzę tego całkowicie, ale zobaczymy, może będą powtarzać za mną ruch. O, już ktoś umarł. Cóż, no cóż. Motory, jak to mówią. Na motorach będzie ciężej. Kurde, ile fragów w ogóle.
Nie no, ja nie widzę tej ucieczki na motorach. To się źle skończy po prostu. To się źle skończy, bo ja naprawdę, ja tego nie widzę, że my uciekniemy. Będzie ucieczka najtrudniejszą rzeczą na tym napadzie. A żeby nie żeby co, ale te napady naprawdę nie są na to kasyno aż takie trudne, aby w ogóle no nie móc uciec z nich praktycznie. Znaczy takie trudne to nie jest trudne. No to jest ciężko nawet powiedzieć, one są bardzo liniowe, jeżeli chodzi o ten aspekt. One się praktycznie cały czas powtarzają. Ale zielony to ja biorę, to jest mój kolor. One są strasznie właśnie powtarzalne, co można łatwo się nauczyć, jak się w ogóle nawet i ten, no wszystko robi. Ale motory nawet skakać nie potrafią. Dobra, zobaczymy, jak im pójdzie ucieczka na tych motorach. Ja wiem, że to nie pójdzie. Będziemy tak długo resetować, aż w końcu oni sami zrezygnują, bo tak to zazwyczaj wygląda. Nawet jak będę brał tank na siebie, to też. A ja pojadę sobie, nie pojedziemy na helikopter, tylko spróbujmy tędy uciec, tak chcieliby, ale to zobaczymy, czy się w ogóle uda. Na razie mamy jedno dodatkowe zdrowie, dostaliśmy. Chyba przypału nie ma, tam mniej tak myślę. Nie wiem, nie wiem. W każdym razie wiem, że trzeba tędy jechać. O, kolej zaznaczył nam waypointa, żebyśmy na pewno znaleźli tą żółtą drogę, inaczej to nie da rady. On gdzieś tam indziej jedzie. Cóż, no każdy wybiera sobie drogę, jaką chce. Dlatego ja pojadę oczywiście jedyną słuszną drogą. Nie, on zaznaczył pojazd do zmyłki. Aha, musimy tym uciec. Tak, oczywiście, będę już tym uciekał normalnie. Siadam i jadę. Siadam i jadę normalnie tym samochodem. Dobra, wbijamy się tutaj na tory. Mimo że tu jest tak biało, jakoś to znalazłem. Się obawiałem przez chwilę, że tego nie znajdę. Dobra, uciekamy. Wbijamy się tutaj normalnie po tych torach i zaraz już będziemy na celu. 1 600 000 tylko ukradzione. No ale ukradnięte w ogóle jest, ale to są randomy, więc z randomami to mówiąc im, że ukradliśmy 1 600 000, to się łapią za głowę, że ile pieniędzy. Ja to tam u misjach na Simeona to nawet tyle nie wyciągałem. W ogóle, patrzcie, ten śnieg, on jest w ogóle XD. Jeżeli którykolwiek pracownik Rockstara był odpowiedzialny za ten śnieg, to wiecie, powinien on coś z tym zrobić. To w ogóle, ten pojechał tędy, tym pojechał tym. Każdy trochę jedzie swoim życiem, ale tylko będzie jeden pierwszy na mecie, którym będę nim ja. Ja będę pierwszy. Będę potem czekał, jeżeli którykolwiek z nich dojedzie. No i dobra. I dojechaliśmy. I już jesteśmy. Nawet na motorze udało mi się uciec, co szczerze ja wątpiłem, że to się w ogóle uda. Nawet próbuję też nim sterować, nie, żeby utrzymać równowagę, ale niestety się no nie da. No i dobra, i czekamy u kupca. W takim razie zobaczmy na mapę. Koleś chyba wpadł do wody. Tak mi się wydaje. Nie no, no mamy normalnych, zwyczajnych nobów na kasynie, no. Nic nie będę więcej mówił na temat nich. Po prostu noby i tyle. To są na tym napadzie. Każdy z nich ma niby jakieś wyższe levele, ale szczerze no oni nie wiedzą, no.
Co tu należy zrobić? Pierwszy raz, to jest wiadomo, pierwszy napad, więc no... Zgaduję, że host oczywiście no nie ma bladego pojęcia, ale dwójka pozostałych. No jeden to w ogóle utknął w tym, utknął i nie ma pojazdu teraz. Musi jakiś ukraść. Ten zaraz dojedzie, ten też dojedzie, no i będziemy czekać na jednego gościa. No i tak z napadu będzie jakieś pewno nawet mniej niż 200 tysięcy. Ten dojechał. Pan Gred Rain. Gred Rain zdobywa drugie miejsce w naszym wyścigu. Serio, chyba pierwszy napad na kasyno, którym jedziemy w ogóle na motorach. Tak całkowicie serio. Oj, jednak starcie wyrównane. Koleś znowu się chyba wykoleił. No, starcie jest wyrównane. Kto pierwszy dojedzie? Czy pan host? Czy ten oto koleś? No ten się strasznie obija. Nie wiadomo, co się dzieje. Pan host chyba wyjdzie tutaj zwycięsko. I zostanie nam ostatni wtedy koleś, żeby tylko dojechał. Czyli pan host zajmuje trzecie miejsce w naszym wyścigu. O, słyszę pościg, więc kogoś tam gonią, ale może właśnie przestali właśnie teraz gonić. O nie, jednak nie. Jednak pan host jest czwarty. Ten Peul coś tam dał radę dojechać. Czyli pan host zajął czwarte miejsce. No, nie najlepiej pan host się wypopisał, ale nawet policja tu jechała, to więc jeszcze ciekawiej. Chyba wychodziło na to, że był jakiś pościg robiony. A ja pierwszy, ja mam platynę. No oczywiście, że mi się tu musiałem dostać platynę, co to się działo w ogóle. Mimo że no, <laughs> jest 1 100 000. Nie, nawet 200 tysięcy nie ma z kasyna. To jest żart, że tak mało jest i to poważnie. To jest żart, że taka mała kwota jest za napad. To jest XD. Po prostu to jest XD. Ale jeszcze musi być cutscenka, no bo to był pierwszy napad, więc no przynajmniej szybko się załadowało. Okej, no to po cutscence chyba będzie trzeba z nimi rozwiązać umowę. I napad udany i nasz koleś, który akurat no nie był hostem, ale zrobił z tego 600 tysięcy, więc kurde, no napad normalnie kozak, no. O, wszyscy jesteśmy. Dobra, to chyba czas z nimi rozwiązać tą umowę, no bo ty nawet koleś próbuje. Sam chce rozwiązać umowę. Bum go, kurde. Na nieszczęście ruszyli, w ogóle trzeba uciekać stąd. Także wychodzę stąd jak najszybszym krokiem. Dało mi się uciec z tej hołoty. Dobra, to więc to byłoby na tyle w tym napadzie. Zapraszam na następne odcinki. To byłoby na tyle, do następnego, cześć.